Chcesz być na bieżąco z filmami? Zasubskrybuj kanał Fisch Team J D.
Cześć wszystkim wędkarzom na kolejnej naszej wyprawie na rybki. No dzisiaj jesteśmy w Velden, niedaleko Venlo. Wyskoczyliśmy na szybki wypad na rybki po pracy. No i co? I będziemy tutaj obławiać, obławiać do samego wieczora. Jeszcze po zachodzie spróbujemy z godzinkę, z dwie połowić. Mamy teraz godzinę czternastą. I co? Rozkładamy się, nie ma tego dzisiaj naprawdę dużo. Wiadereczko z zanętą, ja tam z tyłu fotelem do strony wiatru. Także wieje, wieje troszeczkę. No i co? Lecimy z naszą przygodą wędkarską. Adam tam wszedł do błota. Mamy tutaj takie ciężkie przyprawy, a tak szczerze to cześć Adam.
Witam.
<laughs> Kolejny wypadzik na rybki.
Dawno się nie widzieliśmy. Skusiło nas przyjechać. Jacek skończył dzisiaj pracę wcześniej, bo byłem tu wczoraj. Tu dziesięć metrów bliżej.
Tak. Y, y, dwa okonie, sandacz, no i babki, co najważniejsze.
Piękne brania. Sandacz. Tak.
Dobra, rozkładamy się, no bo czas leci, a mamy niewiele dzisiaj, więc
Także i słoneczko mamy.
no jest, jest słoneczko, jest. No i tak, rozłożyliśmy się, wędeczki są tutaj, jeden federek i dwie na sandacza, choć na razie jeszcze nie mamy rybek. Próbujemy coś złowić, może będą jakieś brania, zobaczymy. Szybka noc, szybka dniówka. Ważne, aby babki złowić, bo to będzie teraz najważniejsze, żeby połowić wieczorem sandacza, nawet teraz już można. To potrzebujemy niestety babki. No i tak czekamy. Popatrzcie, znaczy dwa brania były. Ja płoteczkę, czyli na sandacza już będzie. Adam ma tutaj... Chodź pokaż, bo Adam złowił okonia ładnego.
Trochę mniejsze jak wczoraj, ale jest.
No.
Taki ten drugi był jest właśnie.
O. Także coś się dzieje.
Tak, to już jest rybka jakaś.
Jest rybka, jest co pokazać. <laughs> Przerzucimy teraz zestaw.
No, wygląda mi to na grundla, że ciągnę. Ale czy to będzie grundelek? Nie. On to widzicie. Czerwonego. Tutaj mam zanęty troszeczkę rozrobionej. Nie wiem, czy tej zanęty w ogóle ogólnie nie przemoczyć. Chciałem spróbować na taką e, taką sypką troszeczkę, no ale nie utrzymuje mi to jakoś, spływa. A to jest nurt. E, powiem wam tak, e, no mógłbym łowić dalej na, na tą płoć. No ale doszliśmy wspólnie z Adamem do wniosku, że e, chcemy łowić te sandacze razem, a nie ma tyle babek, więc, więc te, zrobimy to. Zaraz wam pokażę. Zrobimy to w prosty sposób, że ja utnę tutaj i będę łowił na ogonek, a resztą się yy, po prostu podzielimy na trupka. Czyli mam tutaj, powiem wam, hak od Krystiana. Krystian, pozdrawiam. <clears throat> Na suma łowiliśmy takim. Ja teraz tak myślę, tyle. Taki ogonek zamontuję na szybko. Zobaczymy. Tu przedzieję. Znacie te triki. Niektórzy mówią, że po dwa razy pokazuję, ale uczycie się. To jest najważniejsze. Także płoć można w taki sposób zrobić. Lepiej takie fileciki na noc, bo wtedy sandacz idzie po zapachu, po smaku. A w dzień, no, no niech tam lepiej coś myrda naturalnego. Tego też tutaj hak. To ma być, o, branie, a nie tam skubanie. Były dwa piki tutaj. Dwa puknięcia fajne.
Oczy już nie te, co dwadzieścia lat temu. No i tak, to jest, tu jest ołów, a tu będzie ten, a tamtego zrobimy oczywiście na, na fileciki. Także ja połowię, Adam połowi. I co? I czekamy. Popatrzcie, drugą wędkę mam tutaj. Taki sam zestaw. Rybka jest martwa. Ale za pyszczek, o. Jest martwa, ale za pyszczek ją tak zapiąłem. Hak. Oczywiście pierwszy, lepszy karpiowy. I tak poleci. Tak poleci na, na trupka, no. Taki haczyk niedaleko. Fajnie dla okonia, na węgorza. Choć tych ryb dzisiaj nie łowimy, ale zobaczymy. Powiem Wam, że domoczę jeszcze tą zanętę, bo na normalne wędkowanie byłaby dobra, ale że łowimy na rzece, powiem Wam szczerze, że nie zadowala mnie to do końca. To to musi być, yy, że opadnie do dna, ale no, widzicie, co chwilę tutaj jakiś statek płynie. Także to, co byłoby zanęcone, to jest dwieście metrów dalej. Potrzebna jest glina, no. Nie, nie mam dzisiaj sita, nie mam nic. Mógłbym dosypać, no ale popatrzcie. Tam już płynie kolejny luj. Także co? Tak zanęta teraz wygląda. Dowilżyłem ją troszeczkę. Niech ten luj przepłynie i zarzucamy. Czerwone. Może spróbujemy na białego. Może to da lepszy efekt. A na razie rzucimy. Trzeba próbować. Jak nie tak, to tak. Nie chcę daleko rzucać teraz. I tak za pięć dziesięć minut spróbuję to przerzucić jakoś.
Może jakieś efekty będą. Ha, łowimy. Teraz tak, no. Zostało nam coś takiego i zrobię tego z tego filecika. Przetniemy na dwie części. Tak, tak, wiem. Niehumanitarne. Na żywca jest humanitarne. Tu ryby niech jedzą. Mamy połóweczkę i tu można o pięknie sobie wyprofilować takie dzwoneczki. Zobaczymy, może jeszcze jakiś grundelek dzisiaj uderzy, to na grundelka można założyć, no ale pokażę wam do końca. Także widzicie, takie fileciki, one naprawdę dobrze się sprawują na rybce. Tutaj dobrze tą właśnie ość taką wziąć. To jest twarde miejsce i można tam fajnie usytuować tego, ten haczyk. O, i tutaj mamy. Także z braku laku można łowić yy, na, na fileciki. Tą łuskę ściągnąć. Ale jak to ja zawsze mówię, lepiej jak jest naturalna przynęta, jak babka, taka malutka płoć. Wtedy są y, efekty pewniejsze. Pewnie, że złowiliśmy na, na filecika rybkę, sandacza, okonia, węgorza nawet. Ale to już nie są takie efekty jak na naturalną rybkę. Także widzicie, fileciki i zaraz rzucamy na sandacze. No i widzicie, tutaj, tutaj mam federka, a tu dwie wędki na rybkę zarzucone już. Adam tam walczy. Jesteśmy w Welden.
Jest tutaj nocą zabronione wędkowanie, ale w dzień powiem wam szczerze, że sandacze to, to fajnie dziubią. Zobaczymy. Może uda nam się dzisiaj złowić i pokazać wam coś. No i tak, rybki nie biorą, ale mamy coś tutaj <laughs> takiego. Można sprawdzić, co to jest. Jeśli ktoś wie, dla nas też rzodkiewka duża.
Rzodkiewka duża.
Jeśli ktoś wie z gospodarzy, bo co to jest? W Holandii rośnie.
Jakiś buraczek.
Zaraz sprawdzimy, jak smakuje. Natura. Mm, szczerze?
Daj kawałek.
Rzodkiewka.
Biała.
Biała rzodkiewka. Dobra.
Daj kawałek kuchni.
Powiem wam szczerze, że tu jest sobie pole tego.
To będziemy tu przyjeżdżać często.
I nie wiem, czy zwijać się do domu.
Musieli busem przyjechać, jeżeli się tego wykopać.
No, popatrzcie. Takie duże rzodkiewki w Holandii na rybach.
W Holandii jest wszystko duże.
I rybki, i rzodkiewy. Także co, my sobie siedzimy, czekamy na branie.
Dokładnie. Gdzie jest cholernie zimno,
Zimno wieje.
ale się nie poddajemy.
Nie podajemy się. Bo co jest najważniejsze? Przygoda wędkarska, moi drodzy.
Jest branko, jest branko.
Jacek, dawaj. Ciągnie.
Szajse, zawinęło mi się tam. Dobrze.
Gdzie no?
Jest ryba, jest.
Jest, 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 jest.
Jest sandacz. Patrz, na końcu mi się zawinęło, muszę wejść do wody.
Wyciągniesz go, ciągnij go za ten.
Jest rybka. Popatrzcie go. Jest rybka na sam koniec.
Czekaj, czekaj, zasłonię teraz.
Jest rybka na sam koniec. Popatrzcie. Piękny sandaczyk.
Na ostatnią wędkę.
Nocny.
Ostatnia.
Wieczorny sandacz. Piękny.
Także zaczynają się.
Piękny, na trupka.
Zaczynają się.
Zaczynają się.
Wczoraj był też u mnie tu jeden. <laughs> Dzisiaj Jacek ma.
Popatrzcie, jaki piękny.
No.
Także jest rybka.
Super.
Na sam koniec udało się złowić sandacza. Popatrzcie, jaki ładny. Piękny sandaczyk. Na trupka. Tak. No i tak, moi drodzy. Udało się. Udało się złowić tego sandacza. No co, my się pakujemy już. Ale fajnie było. Połowione troszeczkę. Odpoczynek nad wodą. No i jest. Jest ten sandaczyk. Nie, Adam? Powiedz.
Dokładnie. Pięknie, na sam koniec.
Na sam koniec uderzył. No.
Ostatnia wędka, która była w wodzie.
No, ostatnia, ostatnia.
<laughs>
Już zwijaliśmy wszystko i usłyszałem, ja usłyszałem ten, nie?
No. To, no. Ja też, ja, ja też myśl, usłyszałem, tylko myślałem, że, myślałem, że może puknąłeś wędkę czy coś jak szedłeś, ale to jednak ja, był sandacz.
Taki dzwon. Tak, tak. No i co? Jak film Wam się podoba, zostawcie łapkę, subskrypcję kanału, jeśli nie subskrybujecie. No i co, do następnej wyprawy. Trzymajcie się!
Dokładnie.